Hej, tu Paridae Avis i witam was w trzecim odcinku z gry Luna, The Shadow Dust. Gramy dalej w miejscu, w którym ostatnio przerwaliśmy. Tutaj jesteśmy w tej komnacie, w którym znowu mamy mrowidło na ścianie. Znaczy, tutaj widzę, jest jakaś dziura, czyli prawdopodobnie tam będziemy musieli przejść naszym pieskiem. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj drzwi, które prawdopodobnie będą zamknięte, tak myślałem. Ona chyba więcej nic zrobić nie może. Więc przejdźmy tutaj na razie tym pieskiem przez tą dziurę. Zakładam, że on tutaj będzie musiał coś tam rozwiązać. Co tu się dzieje? Ja mogę tak po prostu latać sobie w powietrzu? Czy on tutaj coś może jeszcze zrobić? Może przez tą dziurę znowu wrócić? On sobie tutaj lata po prostu. Dobra. Jakiś symbol się włączył. Czy coś się zmieniło w tej komnacie? Tak! Sporo się zmieniło. Tutaj jest światło. Czy drzwi się teraz otworzą? Ja nie chcę teraz wychodzić, ja chcę po prostu tylko zobaczyć, czy się otworzą, ale nie otwierają się. Żółte i niebieskie, tutaj te kolory się... Nie? Żółte? Możemy to tutaj przemieniać. To się teraz zapaliło. I znowu zgasło. Co my możemy zrobić? Szczerze mówiąc, co się tutaj zmienia? Tak, zmieniałem się. Okej, zobaczmy, co jest u niego. Czy może tutaj są jakieś tutaj jest taki symbol, okej, i takie rolki. Czyli mamy takie dwa kolce i rolki. Nie tak, takie chyba góra-dół, w ten sposób. I teraz te rolki. Dobra. Czy może teraz musimy polecieć do jakiegoś innego miejsca, zobaczyć, jakie symbole tam będą. Tak, to zostaje zapalone. To jest druga ręka. Zobaczymy, co tutaj się pojawią za symbole. Tutaj mam taką gwiazdę z jednym dłuższym ramieniem i te takie roślinki. Dobra. Jedna gwiazda z jednym dłuższym ramieniem. Znaczy, te wszystkie ramiona są takie same. To nie to. Nie. Tylko dwa ramiona. To chyba musiało być to. To chyba była jedyna opcja. Dobra. Czyli to będzie to. I teraz te roślinki. Tak. Zgadza się. Teraz nasz piesek niech leci sobie gdzieś dalej. Czy na górze jeszcze coś jest?
Czy to też ma być? Ale... Tak, tutaj. Co my tutaj mamy? Takie kolce na bokach i takie inne roślinki z piórami, znaczy z listkami, na górze pióra. Dobra, myślę, że znajdę. Dwa kolce po bokach. Nie to. No nie, tam to miało listki. Tak, to to. Jeszcze jedno, tutaj jest narysowane jako trzecie, to było to ostatnie, czy ja jakieś przegapiłem? Chyba tak. Czyli tutaj pomiędzy jeszcze coś musi być. Ale to już mamy. Czy na dole może? Dalej tam nic nie ma. Wyżej? Wyżej też chyba nic nie ma. Przejdźmy całkiem na lewo. Coś Tutaj jest jedno. Całkiem z lewej strony się jedno schowało. Dobra, zakładałem, liczyłem na to, że wszystko będzie w poprawnej kolejności, ale okazuje się, że nie. Okej, czyli tak naprawdę zostało nam jeszcze tylko tego symbolu wcale nie mieliśmy. Taki dziwny symbol i miecze. Taka ryba w dół i miecze. To mogła być ta ryba, bo to tak naprawdę jedyna rzecz, która nam została, więc musiało być to. Dobra, liczę na to, że to będzie to. I miecze. No niech będzie. Skoro się zgadza, tylko tak, teraz piesku, ty też wracaj. Piesku, nie pójdziemy dalej bez ciebie. Nie po to się tutaj odnajdywaliśmy, żebym teraz tak po prostu bez ciebie poszedł dalej. Tak nie zrobimy. Czy można kliknąć dwa razy, żeby szybciej biegali? A można wysłać oboje naraz. Dobra. Więc tak, kolejna zagadka rozwiązana. Ciekawa. Ogólnie podoba mi się to, że te zagadki tutaj nie są monotonne, że są... Za każdym razem jest to coś innego. Czasami jakieś mechaniki, które są po prostu jednorazowe. Ale zobaczymy, może się jeszcze zaczną powtarzać. Na razie nie wygląda to tak. Tutaj możemy coś wybrać, nie? I ogólnie uważam, że jest to duże uproszczenie, że od razu wiemy, z czym możemy interagować i nie ma tak za bardzo jakichś dużo zmyłek, jakichś takich rzeczy, na które niby moglibyśmy kliknąć, ale nie możemy.
Czy on mógłby coś tutaj zrobić? Chyba nie. Pójdźmy dalej. Chociaż zakładam, że jeszcze do tych kwiatków będziemy musieli wrócić, bo no nie byłoby ich chyba tutaj. Chociaż może by były. Może to była taka zmyłka. Tutaj mamy rośliny. Ta, skoro te rośliny tutaj mamy, czy ty coś umiesz zrobić tutaj? Coś się zmieniło na zewnątrz? Wow! Jesteśmy na jakiejś pustyni. Znaczy pustyni, nie pustyni, bo tutaj rosną drzewa. Jest za wysoko. Mogę na to skoczyć? Dobra, piesku, ty też tutaj do nas dochodź, bo ty będziesz mógł tam przejść przez to. Ty będziesz mógł się tam dostać do środka. Jesteś wystarczająco mały. Ale jak na to się dostać? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie o to chodzi, że ono ma wskoczyć na jego grzbiet. Wejdziesz tam? Nie wejdzie. A na drugi kamyk? No tak, ale co z tego? Musi stać na obu naraz. Nie da rady. To jest kolejne. To są te same drzwi, to chyba jest kółko, to chyba się wszystko będzie tak. To się wszystko zapętla. Dobra, sprawdźmy inny kolor. Kolor zielony. Kolor zielony wygląda jakoś bardziej martwo niż ten poprzedni. Dalej za wysoko. Dalej to samo. Dużo się nie zmieniło.
Zostawmy go na razie w tej wiośnie. Idziemy do lata. Czy jeżeli on jest w wiośnie, a ja jestem w lecie? A, to on się, czy to jest on tutaj skamieniał? Okej. Gdzie on się znajduje? On się znajduje w tym... Okej, jeżeli jesteśmy w innych czasach, to się widzimy po prostu jako figury. I teraz możemy to zaaktywować. Ok, mamy to. Znaczy, jeszcze nie jestem do końca przekonany. Teraz ten strumyk tutaj płynął. Czy musimy jeszcze więcej wody tym wysłać? Okej, jest. Po wielu próbach, teraz to większość z tego myślę, że wytnę. Zauważyłem, że jeżeli jego zostawimy, nie wiem, czy tylko w zimę działa, ale jeżeli jego zostawimy tutaj na tym kamieniu i zmienimy porę roku, to kamień oczywiście staje się cięższy i to chyba o to chodzi. To się teraz otworzyło i coś tutaj wyleciało. Co to jest? Jakaś pszczoła z wielkimi oczami. Okej, ona jest tutaj smutna. Wiecie co? Zróbmy to chyba na wiosnę. Na tym drzewie coś jest. Na tym drzewie rosną jakieś takie płatki, czy od właśnie to. Teraz to zróbmy. I czy teraz to zadziała? Zobaczymy. Pszczółko. Pszczółko z wielkimi oczami, leć tam. Okej, coś się dzieje, więc przynajmniej jest jakiś progres. Okej, takie listki na tym urosły. No dobrze. Pszczółka wraca i wiecie, co teraz zrobię? Teraz spróbuję to podlać. Więc ty, piesku, ty tutaj stań pod drzewem. Nie pod drzewem, ty stań sobie pod tą pompą. Bo teraz będziemy podlewali i może teraz to zadziała. Zobaczymy, spróbujemy po prostu, bo naprawdę już nie mam pomysłów, ale przynajmniej teraz coś się zmieniło, bo nie wiem, ja myślę, że dużo z tego powycinam, ale możecie wiedzieć, że nie wiem, z ładne już 15 minut tutaj próbowałem w różnych porach roku podlewać to drzewo, nic się nie działo.
Coś się stanie? Nic się nie dzieje. Podlaliśmy je, ale nic się nie dzieje. Dobra, spróbujmy je podlać na lato. Może. W lato jest sucho, to może... Może wtedy wodny... To już jest rozwiązane. Coś tu się stało. Może to właśnie teraz o to lato będzie chodziło. A może w każdą porę roku co innego trzeba zrobić? Może jesień rozwiązaliśmy, bo tą pszczołę wypuściliśmy, a w lato trzeba będzie podlać. Może to o to chodzi. Dobrze. Coś się stanie? Tak. Coś tutaj rośnie na tym drzewie. Jakieś takie baloniki. Teraz spróbujmy może stanąć tutaj. Może niech sobie piesek na to wskoczy. W lato, w zimę to nic nie ma. To może nie. To tak, piesek niech stąd wyjdzie. Nie, piesek stąd nie może wyjść. Włączmy zimę. Włączmy zimę. Teraz wrócimy tutaj razem z pieskiem na jesień. No, ale fajnie stanęłeś. Niech będzie jesień. To już mamy drugie rozwiązane. Jesień będzie trzecia. Zbieranie? Nie, no, nie wiem. Dobra, spróbujmy tak to zrobić. Czyli tak, tutaj niech wejdzie sobie pies. My sobie pójdziemy dopiero w zimę. Tak, żeby być w dwóch... O nie, on tutaj też wyszedł. On miał być na jesieni. Musimy zrobić jeszcze raz całą rundkę. Dobra. Jesień jest potrzebna. Ty wyjdź tutaj. Wyszedł. Dobra. On niech zmieni na zimę. I niech stanie sobie tak, żeby on mógł skoczyć na to drzewo. No ale co teraz? Tutaj dojrzało, ale czy możemy to jakoś zebrać? Jakieś kamyczki leżą. O, coś spadło.
Weź to. Tak, kopnij to wyjście najlepiej. Mamy wszystko rozwiązane. To jeszcze teraz tylko znowu wracamy do jesieni, żeby piesek mógł wyjść, mógł wrócić. I chyba udało się to w końcu rozwiązać. To była dla mnie przynajmniej najtrudniejsza zagadka do tej pory. Bardzo mi się podoba ogólnie format tej zagadki, że mamy 4 pory roku, w których tak jakby 4 różne wymiary, w których możemy przebywać, ale no nie było łatwo to rozwiązać. Dobra, kulkę musisz tutaj wsadzić. Tak. Teraz drzwi się powinny otworzyć. Drzwi się otworzyły i idziemy dalej. W końcu. Czyżby to już była końcówka? No to wygląda tak, jakby już coraz mniej nam brakowało do końca. No dobrze, zobaczmy, co nas tutaj czeka. Co nas czeka tutaj? Tutaj mamy znowu taki latający statek. Tutaj mamy taki wózek. Co ty możesz zrobić? Możesz gdzieś pojechać chyba. Tak. Ej, gdzieś tam do tyłu jedzie. Gdzie ona jedzie? Dokąd to? I wróciła? Jaką wycieczkę sobie po prostu zrobiła? Naprawdę? Coś nie tak. Coś chyba nie tak. Coś tutaj będzie można przestawić. Oj! A, może po te książki pojechała. O nie, teraz będę musiał wracać po te książki? Tak. Czyli chyba coś źle kliknąłem. Co on może zrobić? Może też skoczyć do tego? Coś jeszcze ty możesz zrobić? On pewnie będzie mógł na ten cień wskoczyć. Znając tego pieska, on takie rzeczy lubi robić. On na pewno będzie mógł skoczyć na ten cień. Tak myślałem. Na górze jest świeczka. Się pojawiły jakieś znaczki. Okej. Nie dość, że po cieniach chodzi, to jeszcze taki symbol. Ta wrona... Te symbole dobrze byłoby zapamiętać. Takie kółeczko z takim U w środku P.
Tutaj nie ma symbolu. To może dobrze byłoby znaleźć tą książkę z tym symbolem, o którym ta wrona mówi? Bo więcej tutaj na razie nic nie ma. Dobra, dziewczynko. Ty idź po jeszcze jedną taką książkę, proszę. Nie wiem, czy w tym czasie mogę robić coś, nie. Czy ona teraz wróci z książkami? Tak, książki mamy. Więc wysiadaj. Wyrzucaj te książki. Ale ja wcześniej też na to kliknąłem, a to było właśnie to, co mamy na obrazku. Czy nie? No popatrz, to mamy tutaj. A ja chyba właśnie na to kliknąłem. Czy ona gdzieś może pojechać? Nie, wchodź na górę, wchodź na górę, bo ja chcę, żebyś na to weszła. Nie może. No ale co to było? A, bo teraz mamy pasujący... Dobra, książka tam znikła. Co się tutaj stanie? Doszedł nam tekst. W jakimś niezrozumiałym języku. Ale to nie szkodzi. Ojej, jest dużo symboli. Coś się tutaj kręci. Tutaj ludzie, na dole chyba ich cień. Czy teraz mi coś możesz powiedzieć? Nie. Ta książka się w każdym razie wypełnia. Pytanie, jak mam wypełnić resztę? On ma inną książkę, dobra. On ma tutaj taką strzałkę z kompasem, z kółkiem w środku. Czy musimy teraz tak za każdym razem 4 razy latać po te różne książki? Przecież ona przywiozła tutaj wszystkie 5. Ja wybrałem jedną. No i co? Ona stwierdziła, że po prostu tą jedną użyjemy, a resztę wszystkie, całą resztę wyrzucimy? No najwidoczniej. Taka jest jej metoda. Dobra, taka strzałka. To. To jest nam potrzebne.
Dobra. Czyli kolejny rozdział nam się odblokował. Mamy tutaj jakąś taką bibliotekę. W środku takie szkiełko, tutaj jakiś gwiazda, jakiś anioł. Na dole ludzie. Tutaj jest ta wieża. Widać, jak te ludzie budują tą wieżę. Dobra, to światło tutaj jest jakieś naprawdę ważne. Widać. Wiele znaczy dla tych ludzi. To są ludzie światła. Czego ty chcesz? Taka strzałka w prawą stronę z kółkiem po lewej stronie. Dobra, leci. No tam nic nie ma. Najpierw musisz sobie te książki znowu przywieźć. Bo same się nie przywiozą. Jedziemy po książki. No to z tym, że tutaj za każdym razem musimy iść po te książki jeszcze raz, to jest, nie wiem, troszeczkę uciążliwe. To jest to, ona chciała tego. I co teraz odblokujemy? Co nam ty opowiesz? Tia. Czarodziej z lampą, a z tej lampy wydostaje się cień i ten cień wszystkich zabija. Ale to w jaki sposób z tej lampy wydobywa się cień? Czy ten czarodziej rzucił cień na świat? Nie wiem. Widać, potwór zjadł księżyc. Uuu. A, zanim... Dobra, idźmy od razu po następne książki. A ty zobacz, jaka jest ostatnia książka, której potrzebujemy. Taka miseczka, a w środku... No nie wiem. Taka miseczka w każdym bądź razie. Taka salaterka. Lecimy po książkę z salaterką. Niedługo wypełni tę książkę. Mam nadzieję, że to wystarczy do rozwiązania tej zagadki. Co my tutaj mamy? Wysiadaj, wysiadaj. Wyrzućcie te książki. Salaterka. Gdzie jest salaterka? Tu jest salaterka. Dobra.
I ostatni rozdział książki też już się nam odblokowuje. Wąż, który zjada własny ogon. W środku widać czarodzieja, a po drugiej stronie cień tego czarodzieja, widać kościotrup na twarzy. Tutaj cień jakiegoś zwierzęcia zjadał samo to zwierzę. A nasz piesek pojawił się w innym pomieszczeniu. Czy ty teraz możesz tutaj przynajmniej tym polecieć gdzieś? O, tutaj jest jakieś przejście. Czy trafimy do tego samego miejsca, gdzie jest nasz stworek? Nie, jesteśmy gdzie indziej. O. Czy to są pewnie te wszystkie książki, które ona wyrzuciła? Tak to jest, jak się wyrzuca książki. Później znajdziecie jakiś pokój, w którym wszystkie one latają bez... O, możemy na nie klikać. Możemy je wyrzucać. O, nie wyrzucać. Możemy sobie z nich układać przejście. Dobra, idź dalej, idź dalej. Ja ci tu ułożę przejście z tych wszystkich książek. Nie idź dalej, bo one znikają. Nie cofaj się. Ty musisz iść cały czas do przodu. No, ej, czemu już nie mogę klikać na więcej książek? Książki mi znikają. To już chyba się zaraz automatycznie dzieje, ja już nic nie robię. Okej. Wiedza to potęga. Można przejść po nich po przepaści. Po wiedzy. Czy tak? Po niej. Tylko dokąd my dojdziemy? Bo tu się chyba nam nasza droga kończy. Gdzie my idziemy? Kamera oddala się coraz dalej. Coraz bardziej. A my idziemy. Nie przestajemy iść. Czy ja coś muszę zrobić? Nie, chyba nie. Chyba po prostu trochę trwało, aż dojdziemy tam do tego nowego miejsca. Czy wszystko sunie? Różne symbole w tle się pojawiają. To jest ten wąż, ten zły potwór, który wszystkich zabił.
Oj, ten potwór jest teraz... To jest ryba. Nie jest chyba ten wąż. No w każdym bądź razie mamy tutaj te stwory tego cienia. I istoty światła, które zostały zniszczone przez te stwory cienia. Cała wieża została zniszczona. Dlatego też rozumiem, że na początku nas ten świetlany płomyczek nam tutaj ułatwił to lądowanie na tę planetę. On tutaj tak naprawdę, nie wiem, chyba nie odbudował tej wieży, ale może, nie wiem, przywołał jakieś wspomnienie o tej wieży? Może dlatego mogliśmy do niej znowu wejść? W każdym razie myślę, że mam tutaj jakieś wielkie zadanie. Musimy uratować chyba ten świat. Tak, idziemy dalej. Idziemy dalej, to już jest parę ostatnich poziomów. Parę ostatnich poziomów. Myślę, że i tak mogą być ciężkie, dlatego myślę, że i tak resztę skończymy na następnym odcinku. Ja wiem, że zostało już tylko parę poziomów, ale myślę, że tak będzie najlepiej. Bo wiecie, sprawa jest taka, jeżeli to będą prościutkie jakieś misje, to będzie to krótki odcinek, ale to też nie szkodzi. Ale jeżeli to będą jakieś takie znowu zagadki, które będą się ciągły po pół godziny, to wolę je sobie zostawić na następny odcinek, więc następne parę poziomów zakończy... Chociaż też nie wiem, możliwe, że później będziemy znowu gdzie indziej na jakichś innych planetach. Dlatego grę skończymy na następnym odcinku. A ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, mimo tego, że bardzo długo zajęła mi ta zagadka z tymi porami roku. Ale oczywiście to wszystko jakoś powycinam, żeby dało się to oglądać. Więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się podobał. I do zobaczenia następnym razem na odcinku finałowym. Trzymajcie się, hej!